Po skończeniu serii Naruto wszyscy dobrze już wiemy, jak wielkim geniuszem był Itachi. Jest to ikona, jeżeli chodzi o jedne z lepiej napisanych postaci oraz niewątpliwie ulubiony charakter większości fanów. W końcu chyba wszyscy dobrze pamiętamy, jak wielkim echem odbiła się jego śmierć w uniwersum i jak ogromnym ciosem była ona dla odbiorców. Nic więc dziwnego, że fani chcieliby ponownie móc zobaczyć swojego ulubieńca na ekranie. Sam nie ukrywam, chętnie zobaczyłbym Itachiego, który rozmawia z dorosłym Sasuke, czy nawet ze swoją bratanicą. W zeszłym roku taki sam materiał nagrałem na temat Madary, a widząc, jak się przyjął, postanowiłem wziąć się w garść i w końcu nagrać podobne o Itachim. No dobra, ale zapytacie mnie w takim razie, w jaki sposób miałoby do tego dojść. Zapewne pierwsze, co przychodzi wszystkim na myśl, to słynne edotensei, które, tak jak mówiłem w odcinku na temat Madary, często jest wykorzystywane przy tworzeniu takiego typu teorii. Jak wiadomo, aby móc go użyć, trzeba wpierw posiadać D N A osoby, którą chce się wskrzesić. Po śmierci Itachiego nie mamy pojęcia, co się stało z jego ciałem, ani nawet nie wiemy, gdzie się dokładnie znajduje. Zwróćcie uwagę, że znowu pojawia się bardzo zbliżona sytuacja do Madary i Shisuiego. Ciało Madary zniknęło od razu po wojnie, natomiast ciała Shisuiego nigdy nie odnaleziono. Nie wydaje wam się to trochę dziwne? Wróćmy do tematu. Podczas wojny Kabuto już raz go wskrzesił, więc teoretycznie to on powinien znać dokładną lokalizację jego ciała. No a bądźmy ze sobą szczerzy, na jego temat nie ma praktycznie żadnych informacji, a Kabuto w serii pojawił się wyłącznie jeden raz, więc myślę, że trzyma się to wszystko kupy. Ostatnie co wiadomo to to, że Tobi zabrał je ze sobą, by móc przeszczepić oczy Sasuke. Więc czyżby nadal znajdowało się w kryjówce? No niestety tego nie wiemy. Natomiast to, co już możemy z góry wykluczyć, to pochówek w wiosce liścia. Dlaczego? Tutaj musimy się cofnąć do dziewiętnastego odcinka Boruto, w którym Sarada udała się do biblioteki po informację na temat jej klanu. Czytając, zwróciła uwagę na dość ciekawy zapis w książce. W wyniku straszliwej tragedii Uchiha praktycznie zostali starci z powierzchni ziemi. W wyniku straszliwej tragedii. Już rozumiecie? Przypomnę tylko, że jest to książka znajdująca się w ogólnodostępnej bibliotece, do której wszyscy mieszkańcy mają dostęp. Stąd jakby na to nie spojrzeć, plan Itachiego połowicznie się ziścił. W końcu miał być postrzegany przez mieszkańców wioski jako najgorszy przestępca, który wymordował swój klan. A jak sami możemy wywnioskować z zapisów w książce, którą czytała Sarada, słuch po nim całkowicie zaginął. Gdyby było inaczej, to dostęp do informacji na temat klanu Uchiha nie byłby ściśle tajny, a sam Itachi zostałby przedstawiony w świetle nieszczęśliwego bohatera. Zapytacie w takim razie, dlaczego tak jest? Ogólnie w serii Boruto oddział Anbu i wszystko, co miało z nim związek, wliczając to oczywiście korzeń, zostało głęboko pogrzebane i podjęto wszelkie starania, by tego nie honorować, a wyłącznie wymazać z przeszłości. Po to, by młode pokolenie nie inspirowało się poprzednim i nie powtórzyło podobnego scenariusza. Dobrym przykładem będzie tu chociażby Sumire i jej ojciec Tanuki. Widzieliśmy, do czego był zdolny się posunąć, będąc oddany korzeniowi. Teraz już rozumiecie? Naruto jako Hokage nie chciał dawać takiego przykładu młodemu pokoleniu i kazał zaszyfrować wszystkie dane, wliczając to oczywiście przeszłość klanu Uchiha. Gdyby Itachi został okrzyknięty zdrajcą i ludobójcą, odbiłoby się to również na pozostałych członkach rodziny Uchiha. Sasuke, Sarada i Sakura nie mogliby żyć spokojnie w wiosce, A ludzie krzywo by się na nich patrzyli. Ponadto dosłownie doprowadziłoby to do powstania kolejnego pokolenia, które nie chciałoby, aby Uchiha żyli razem z nimi w jednej wiosce, ze względu na ich przeszłość i to, jak wielkie sprawialiby oni zagrożenie. W dwudziestym trzecim odcinku zaraz po walce z Shinem, który swoją drogą miał ogromną obsesję na punkcie Itachiego i już wtedy chciał go przywracać do życia, Sasuke powiedział, cytuję, to miała być wola Itachiego? W takim razie kompletnie nic o nim nie wiesz. Więc sami widzicie, pomimo pokonania Shina Sasuke i tak nie wyjawił prawdziwych motywów swojego starszego brata, wiedząc, że Chocho i Sarada są blisko i mogłyby to usłyszeć. Najwidoczniej wystarczy mu to, że on wie, jak było naprawdę i wąskie grono osób, które poznało prawdę na jego temat. Nawet zwróćcie uwagę, że w dziewięćdziesiątym piątym odcinku widzieliśmy fotografie, które znajdują się w domu Uchihów, no i zdjęcia Itachiego jakoś tam nie było. Nie wiadomo nawet, czy Sarada w ogóle wie o tym, że miała wujka. Przecież mogliby wziąć jego zdjęcie z księgi bingo, czy chociażby te zrobione podczas łapania kota. Moim zdaniem specjalnie trzymają to przed nią w tajemnicy i nie mówią prawdy, ponieważ dobrze wiedzą, że informacja na jego temat mogłaby się wtedy roznieść po całej wiosce. Czego nie zapominajmy, Naruto od początku próbował uniknąć. Tym bardziej teraz, kiedy Sarada jest jeszcze bardzo młoda i nie do końca ma świadomość, jakie niosłoby to za sobą konsekwencje. No dobra, wszystko spoko, ale wciąż zastanawia mnie jedno. Bo skoro całkowicie go wymazali z przeszłości, podobnie zresztą jak Madarę, to czemu wygląd jego Mangekyo widniał w książce, którą czytała Sarada? W dodatku jeszcze zaraz obok Sasuke i Fugaku. No, zbieg okoliczności, nie? Itachi, jak wszyscy dobrze pamiętamy, pojawił się już w Boruto, a dokładniej w dziewięćdziesiątym piątym odcinku. Co prawda wyłącznie jako wspomnienie, ale sam fakt tego już o czymś świadczy. A dokładnie o tym, iż Edo Tensei to niekoniecznie jedyna opcja, by członek klanu Uchiha mógł ponownie zawitać w serii. Chyba pamiętacie łuk, w którym Boruto i Sasuke cofnęli się w czasie, napotykając na swojej drodze Jiraiya i Nejiego. Już wtedy pojawiały się plotki mówiące o tym, jakoby w tym łuku miał pojawić się również Itachi. Fani na to bardzo liczyli, ale jak wszyscy dobrze już wiemy, no niestety tak się nie stało. Natomiast dalej uważam, że nie była i nie jest to większa przeszkoda dla twórców, bo wystarczyłoby wyłącznie owiać to w jakąś ciekawą otoczkę. Nawet sam Sasuke mógłby schwytać swoją córkę w genjutsu i pokazać jej tragiczną przeszłość jej wujka. Jednak czy aby na pewno przywracanie go do aktualnie trwającej serii ma większy sens? Tak jak mówiłem wam na początku, jest on jedną z lepiej napisanych postaci, o ile nie najlepszą w całej serii. Ma miliony fanów na całym świecie, a przywrócenie go od tak ponownie w Boruto mogłoby nieść za sobą złe skutki. Trzecia seria wśród odbiorców ma już wyrobioną opinię i nagły powrót Itachiego rzeczywiście mógłby być dla niektórych weteranów Naruto lekką obrazą, czego skutkiem byłoby to, że Boruto zamiast na tym zyskać, mogłoby wyłącznie ucierpieć. Jednak nie bądźmy tacy pesymistyczni i nie obstawiajmy od razu najgorszego scenariusza. Trzeba dać szansę twórcom, tym bardziej teraz, kiedy stery objął sam Masashi Kishimoto. Przecież to on jest osobą, która wykreowała wszystkie postacie, wliczając to oczywiście Itachiego. Tym samym mając świadomość, że to on miałby go przywrócić, no ja na to idę i jestem w stanie w pełni mu zaufać. Sam zapewne doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jak dobrze napisaną jest on postacią i na bank nie pozwoliłby, aby zostało to zmienione. Upraszczając, myślę, że nie mamy się o co martwić. Wróćmy jeszcze jednak na chwilę do sposobu, w jaki członek klanu Uchiha miałby ponownie wrócić na ekran. Sasuke dysponuje Rinneganem, więc teoretycznie ktoś teraz mógłby powiedzieć, że może go w każdej chwili skrzesić techniką Gedo Rinne Tensei. Jak oglądaliście mój odcinek Dlaczego Nagato nie skrzesił Yahiko, to dobrze z niego wiecie, iż ta technika nie odbiera życia jej użytkownikowi. Dobra Bartuś, no to w takim razie co stoi na przeszkodzie ku temu? Dokładnie to fakt, iż Itachi po coś się w końcu poświęcił i okrył swoje imię hańbą. Sasuke, wiedząc, jak bardzo jego brat czuł się winny, po prostu nie zrobiłby tego, bo byłby to zwyczajny brak szacunku dla jego śmierci. Teraz w końcu, gdy Itachi umarł, można powiedzieć, że zaznał prawdziwego spokoju w czystej krainie. Aż mi się przypomniał ten mem teraz, jak Itachi umiera i cały wkurwiony klan Uchiha już tam na niego czeka w niebie. <clears throat> Wracając. I tak nie mamy pojęcia, czy Sasuke byłby w stanie to zrobić, posiadając tylko i wyłącznie jednego Rinnegana. Pozdro czytacze mangi, my wiemy, co jest pięć. Natomiast co jak co, ale jedno jest pewne. Prędzej czy później i tak go ponownie zobaczymy w serii, nawet w jakimś flashbacku, no bo Sarada raczej kiedyś będzie musiała się dowiedzieć o istnieniu swojego wujka. Chociaż ja na przykład bardziej wolałbym go zobaczyć ponownie w roli ożywieńca. I teraz w tym wszystkim odpowiedzmy sobie na jedno dosyć ważne pytanie. Po co tak właściwie Itachi miałby zostać przywrócony z powrotem do serii? Oczywiście zanim napiszecie komentarze w stylu, że jest to niemożliwe i w ogóle a wykonalne, to wróćcie myślami do pierwszego sezonu i przypomnijcie sobie śmierć Hiruzena. Przecież równie dobrze można powiedzieć, że w jego przypadku też nikt nigdy by się nie spodziewał tego, że zobaczymy go ponownie w Shippudenie. No a bardzo podobnie jest również w tym wypadku. Nic nie jest pewne, więc ani nie możemy tego potwierdzić, ani odrzucić. Ja osobiście widziałbym to w jakimś osobnym łuku, tak jak to miało miejsce z Boruto i Jiraiją. Po to, by Sarada w końcu dowiedziała się nieco więcej na temat przyszłości klanu Uchiha. Tak jak chociażby Boruto dowiedział się od Jirai nieco więcej o swoim ojcu. Myślę, że nie byłoby to inwazyjne dla postaci Itachiego, a nadało wyłącznie takiego lekkiego sentymentu i klimatu. A z racji, iż trzecia seria skupia się tylko i wyłącznie na nowej generacji i tak nie mógłby odgrywać jakiejś większej roli w fabule. Tak naprawdę nie mamy pojęcia, jakie asy w rękawie trzyma Kishimoto, więc istnieje jakaś doza prawdopodobieństwa, że jednym z nich jest właśnie postać Itachiego. Osobiście jakbym miał wybierać opcję, w jaki sposób Itachi miałby znowu zagościć na ekranie, to wydaje mi się, że w tym wszystkim Edo Tensei jest najbardziej prawdopodobne. Wow, Bartosz, tego się nie spodziewaliśmy. Nie no, tak całkiem na poważnie, to co prawda nie wiemy, gdzie jest jego ciało, no ale come on, Sasuke nie użyje Gedo Rinne Tensei, a organizacja Kara raczej nie będzie miała z tym nic wspólnego. No chyba że nie wiem, pojedynczy członek opanowałby nagle technikę ożywienia i zdobył w jakiś sposób jego D N A. Ale i tak jakoś tego nie widzę. Wydaje mi się, że jak już miałby go ktoś z powrotem ożywić, to byłby to albo Kabuto, albo Orochimaru, bądź nawet sam Mitsuki. Pamiętam, że mówiłem o tym w teorii na temat Madary i dalej się tego trzymam. Są to według mnie najbardziej kompetentne osoby, aby móc to po prostu zrobić. Chociaż w przypadku Kabuto ciężko powiedzieć, czy w ogóle by się tego podjął, dlatego że Itachi poprzez użycie Izanami w pewien sposób też mu pomógł z odnalezieniem prawdziwego siebie. Chyba że ożywiłby go tylko i wyłącznie po to, aby móc mu za to podziękować. Nie no, tak serio?
To na aktualny moment nie ma co gdybać i snuć jakieś domysły. Patrząc na to, że trzecia seria skupia się na nowej generacji, to dla mnie mógłby to zrobić nawet sam Mitsuki i wcale bym się jakoś tym wielce nie zdziwił. Weźcie pod uwagę fakt, że w anime widzimy przeszłość tytułowego bohatera, a po timeskipie wiele rzeczy może się nagle zmienić. Jedyny problem, który tu się pojawia, to tak naprawdę pozyskanie w jakiś sposób jego D N A. Prawo oko Sasuke niestety do tego nie wystarczy, bo już w dwieście sześćdziesiątym czwartym odcinku Kabuto na przykładzie Danzo wytłumaczył nam, iż nie jest to wystarczający materiał genetyczny. Także prawdę mówiąc, wszystko zależy od tego, czy ktoś odnajdzie jego ciało. Wracając do tematu, sam Itachi nie pała też jakąś ogromną sympatią do techniki Edo Tensei, więc ktoś, kto miałby go z powrotem ożywić, musiałby mieć ku temu naprawdę konkretny powód. Może jakaś piąta wielka wojna? Albo przeciwnik, z którym tylko on byłby w stanie sobie poradzić? Może jakiś Shisui? <laughs> Nie no, ale nie pogardziłbym takim plot twistem. Dajcie znać, co myślicie na temat powrotu Itachiego w serii Boruto, czy w ogóle ma on dla was rację bytu, oraz napiszcie w komentarzach, czy film wam się spodobał. Wracamy do korzeni, kochani, kolejny odcinek za miesiąc. <laughs> Nie no, nie, żartuję, żartuję, ale teraz będą same mocne filmy. A, no i zapomniałbym, jak chcecie i materiał wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę dla lepszego zasięgu.